Żałujesz trochę, że w Tańcu z Gwiazdami nie zobaczymy Małgorzaty Rozenek i Magdy Mołek?
No jasne, że żałuję.
Być może w kolejnej edycji.
Być może. Ja w sumie liczyłam bardzo na to, że Magda zatańczy, bo pamiętam, jak miałam rozmowę z nią do jej programu YouTube'owego i właśnie wspominałyśmy Taniec z Gwiazdami, bo jednak ona prowadziła pierwszą edycję Tańca z Gwiazdami. To miałam wrażenie, że z takim sentymentem mówiła o tamtym momencie i tak sobie pomyślałam, Boże, jak wspaniale, gdyby wróciła do tego programu. Wydaje mi się, że jest w takim momencie swojego życia, że może sobie pozwolić absolutnie na wszystko. Jak będzie miała ochotę na telewizję, to może być w telewizji. Jak nie, to nie. Przede wszystkim najważniejsze jest to, i ona chyba też zawsze o tym mówi, żeby robić wszystko w zgodzie ze sobą. I może kiedyś poczuję jeszcze ten taniec. Ja na to liczę.
Ty pamiętasz w ogóle ten czas, kiedy tańczyłaś z Radkiem Majdanem?
<laughs> Pamiętam, to była w ogóle druga edycja, w której ja wzięłam udział, ponieważ ja przyszłam do 9. edycji tańca, a z Radkiem robiliśmy jubileuszową 10. I fajnie, fajnie mieliśmy z Radkiem. Naprawdę to była edycja, która miała wspaniały skład gwiazd i to była taka edycja, w której była naprawdę taka fajna atmosfera. Dobrze się tam pracowało.
A macie w ogóle teraz kontakt z Radkiem?
Słuchaj, na co dzień nie, natomiast mamy taki, wiesz, że się spotykamy na różne okazje, zapraszamy się na urodzinki, więc tak mamy bardzo dobrą relację. Tak, super.